Bardzo się cieszymy, że możemy dzisiaj po raz kolejny gościć ważne wydarzenie, ważną imprezę związaną z naszą inteligentną specjalizacją, lotnictwem i kosmonautyką. Myślę, że wszyscy wiemy, że jest to kluczowa branża, która służy rozwojowi Podkarpacia, ale służy także rozwojowi całego naszego kraju. Chcielibyśmy, aby to Podkarpackie Forum Innowacji, ta platforma dialogu przedsiębiorców, naukowców i polityków miała miejsce w sposób efektywny w zakresie budowania relacji i innowacyjności w regionie. Myślę, że ta innowacyjność się rozwija, ta dynamika jest dobra, ale to nas nie zwalnia od tego, aby o tą inteligentną specjalizację i o nasze innowacje dbać, żeby je pielęgnować oczywiście i w dalszym ciągu rozwijać. Dzisiaj jednym z punktów naszych wydarzeń, naszych spotkań będzie podpisanie porozumienia w zakresie wsparcia doradczego Stowarzyszenia nereus, dla Konsorcjum na rzecz Regionalnego Inkubatora Przedsiębiorczości. Chcielibyśmy, aby ta stworzona sieć wokół tego inkubatora pozwoliła mu w sposób efektywny oczywiście działać. Potrzebna jest współpraca, kooperacja kompetencji, synergia instytucji, synergia projektów, instrumentów finansowych. To nam daje właśnie i dzisiejsze spotkanie, dzisiejsza konferencja, jak i także nasza aktywność na poziomie Europy czy Brukseli.
Congratulate you for this excellent conference, which I have the pleasure to attend already the second time. We are very happy to have Podkarpackie amongst our member regions and to accompany them on their way in building the ESA BIC and building space capabilities in their regions. What are we doing as nereus, as a network of Euroregions? How do we support our regions? What is our platform about? When we talk about commercialization of space, when we talk about SMEs, when we talk about technology transfer, we talk about using the results of space, space-based data, space-based services in other economic contexts, in sectors outside the space sector. And there we offer a platform for collaboration, a platform for sharing experiences, and a platform for learning from others.
When we talk about ESA BIC, nereus has all in all 25 European regions from different countries across Europe. And amongst them, 9 regions host ESA BIC centers. Bavaria, Madrid, for example.
Lotnictwo to tak naprawdę również krajowa inteligentna specjalizacja. Co to w praktyce oznacza? To, szanowni państwo, oznacza, że przedsiębiorcy, ale także instytucje akurat z branży lotniczej, z branży kosmicznej mają szansę na pozyskiwanie wsparcia z poziomu krajowego, zwłaszcza z programów, które są współfinansowane ze środków europejskich. Mówię tutaj o programie operacyjnym Inteligentny Rozwój. W ostatnim czasie wsparliśmy ponad 101 projektów właśnie, które zostały przedstawione, zostały wygenerowane przez przedsiębiorców, przez instytucje badawcze akurat należące do tego sektora. To w konsekwencji oznaczało dofinansowanie w wysokości ponad 621 milionów złotych. Mówimy tutaj o projektach badawczych realizowanych przez firmy z sektora lotniczego, ale także projektów, które dotyczyły już bezpośrednio realizacji odpowiednich wdrożeń, ale także nie zabrakło również przedsięwzięć, projektów dotyczących internacjonalizacji, dotyczących udziału poszczególnych firm z branży lotniczej w targach, w misjach gospodarczych. Trzeba również w tym miejscu wspomnieć, że dla branży lotniczej został uruchomiony specjalny, dedykowany program sektorowy InnoLot, w ramach którego zostało zrealizowanych 17 projektów na kwotę dofinansowania około 150 milionów złotych.
So we recently created the Innovation and Ventures Office. And our role is basically to support the industry in innovation processes and a lot on the startup side, right? So there was a mention on the SMEs. We go a little bit even earlier stage on the startup side, and I think this forum is a perfect place in which we can talk about the things we're doing as the agency. I'm happy that I'm here as well, because I think this is one of the poles, as was mentioned, of aerospace capabilities in Europe, and that's great. And I'm also extremely happy that this region is looking at the possibility of being part of the ESA BIC Poland that is going under ongoing conversations to be set up.
Istotnym elementem tych wszystkich wydarzeń jest promocja sektora lotniczego, zbrojeniowego, kosmonautycznego, ale i także istotnym elementem jest promocja województwa podkarpackiego.